Siemanko, z tej strony GALII, jesteśmy CSGO Skins i na sam start pamiętajcie, wpłacajcie z kodem GALII, który wam daje 2.10% bonusu do każdego doładowania oraz 2.10 zł na start. Przejdźmy sobie od razu do bitwy. Mamy 723 zł. Zobaczmy, co z tego da radę zrobić. Pójdźmy może w jedną bitewkę taką. Coś tego typu. Dodajmy sobie tak. 8 skrzynek na początek, standardowe na 3. Miejmy nadzieję, że poleci jakaś kosa. I zaczniemy fajnie, i zaczniemy dzisiejszy dzień od wygranej. Niestety wczoraj spore plecy. Tutaj na sam początek Bullet Train za 106 zł dla przeciwnika. Dalej plecy jesteśmy. Ok, AUG za 26, dla niego MK za 14. Liczymy na uspy albo na to, że coś tu rzuci. Chociaż widzę, że raczej tu już nie ma sensu. Znaczy nie ma sensu, nie ma szans. Bo to jest 100 zł różnica na trzech skrzynkach takich, nie widzę tego dobrze. Jeszcze dostajemy jakieś najgorsze uspy, jakie mogą być po najtańszej cenie. Trafiam dalej Glocka, który też nic nie kosztuje. No i w tym momencie musimy trafić chyba tą AWP, żeby wyjść na plus. Przegrywamy pierwszą bitwę. 311 zł w plecy. No bo mamy 342 zł. 17 973. W razie czego jeszcze w końców. Ja bym chyba spróbował zagrać jakąś dłuższą bitwę na trzech w underdogu. Niech porzuca im coś. Nam niech nic nie rzuca. Zagrajmy Olina. Zagrajmy sobie Olina. Według mnie, jak się już powinno grać, grać Olina. I on zawsze najbardziej odda. <laughs> Dobra, co by tu dodać? Mamy 249 zł. Dodajmy kałacha. Coś takiego, 338. Zobaczmy. Tak, coś takiego zróbmy na trzech underdog. Okej. Oj, przepraszam za powiadomienie. Na sam początek nie jest dobrze. Okej, wychodzimy na prowadzenie teraz. Jesteśmy wciąż na prowadzeniu, a tu jeszcze przed nami 10 skrzynek. I tak jak o, no i w tym momencie nas wyprzedza Light. W sensie wyprzedzamy my go.
Okej, jakiegoś niedźwiedzia za 7, a my trafiamy headshota za 5. Slime case, no i leci nam slime ze slime'a Galira Echo za 22. I w tym momencie już odsuwamy się, teraz jakieś 50 wirus, chociaż, okej, trafia tego Gila w StatTraku, więc jest dobrze, ale my trafiamy Fever Dreama za 72 zł i w tym momencie mamy najwięcej ze wszystkich. No więc typowo, typowo. Jeszcze 3 skrzynie. Dobra, miejmy nadzieję, że teraz coś poleci, to są małe przewagi. I wygrywamy to. Wygraliśmy to. 649 zł, ok. Delikatna odkutka. Delikatna odkutka. Bym proponował jeszcze raz coś zagrać. Zagrajmy coś grubszego. To co mamy? 654 zł mamy. Zagrajmy pod to Underdog 3, 12 skrzynek. Dajemy bota Isamu, bota Emily. I miejmy nadzieję, że podrobią coś, a my nic. Ok, na sam początek jest dobrze. Na sam początek jest dobrze. I niech tak lecisz do końca. Będziemy mieli tutaj kolejny fajny skin. No i tak mogło drobić. Ja nie muszę nic zrobić. Ja nic nie muszę. Wy sobie dropta ile chcecie. Ja nic nie muszę. Bo ten mi tutaj ładnie dropi, ma 400 zł już w kieszeni. Bot Isamu 263. My mamy 141, chociaż teraz. Kałaszek za 70. I zbliżamy się powoli do Isamu, chociaż Isamu trafia Elite Builda za stówkę, więc jest elegancko. I oby tak dalej im dropiło. Ja nic nie muszę trafiać. Na razie jest fajna, na razie fajna pula, fajnie to wygląda. Chociaż Sun in Leo dostajemy za 121 i my się zbliżamy do Isamu. Tu już się robi niebezpiecznie, bo tylko 80 zł przewagi. I dostajemy kondoniastego za... Okej. Myślałem, że on droższy jest, ale to on trafia tego drogiego skina i mamy 2700. 2700. I to już dobrze wygląda. To już bardzo dobrze wygląda. 10 skrzynek na 4. 411 zł. Dajmy bota Rosso, dajmy bota Isamu, dajmy bota Adriana. I miejmy nadzieję, że dropną jak najwięcej. Na razie łącznie trafiamy tutaj kurde za 30 zł. To nie tak to ma wyglądać, chociaż dobrze. Adrian PGL trafia za 40 zł. Adrian już widzę, że prawdopodobnie poza grą.
Jest bardzo dobrze na ten moment. Niech tak do końca drop. Niech nam nic nie daje, a im daje jak najwięcej. Jest minimalna przewaga z mojej strony. Trafiamy Wiasa za stówkę i my też już powoli poza grą jesteśmy. Miejmy nadzieję, że coś jeszcze trafia w tych czterech skrzynkach. Chociaż widzę, słabo to widzę. Trafiamy kolejnego Enviasa. I w tym momencie zbliżamy się do Adriana. Bot Isamu w tym momencie wygrywa to. No i niestety. Fajna pula, fajna pula. Chociaż na czterech. Tylko 2,5 razy. No, więc średnio to wygląda. 23 tysiące mamy w ogóle punktów. Dobra, poczekajmy chwilę, może tą emeczkę sobie wypłacimy. Dobra, trzeba coś sprzedać ciekawego. 500 zł mamy, ok. I 1790 tam. Okej, 500. Pójdźmy w jakieś skrzynki z Chesterami. Standardowy na 3. 6 skrzynek na Chesterze. Standardowy na 3. Miejmy nadzieję, że nam kosa poleci. Miejmy taką nadzieję. Bot Alex, bot Rosso po raz kolejny. I trafiamy za 7 zł. Trochę lipa, lipa, ale troszeczkę. Trafia naklejkę za 132, czy to jest ta najdroższa naklejka chyba w tej skrzynce. Teraz Desolate Space jeszcze doskakuje mu za 40 i już ma przewagę nad nami 130 zł. I trafiają... Ujojoj. Dlaczego my nie zrobiliśmy tego underdoga tutaj? I nie zrobiliśmy underdoga dlatego, że trafiamy Guta Marble Phase'a za 200, co 200, za 1200 zł. I wygrywamy tą bitwę, kolejne 2200. I w tym momencie w ekwipunku mamy 4000 zł. Jest grubo, jest grubo. Standardowy na 3. Idealnie, bitwa, ostatnia bitwa dzisiejszego dnia. Bot Alex, bot Michael tym razem. No sam start. Daj Lexowi. O, wow, AWP Kraków. Ale ona strasznie staniała, kurczę. Myślałem, że jest dużo droższe. Ona kosztowała po 400-500 zł, a teraz widzę, że 150 tylko kosztuje. No okej, ale to nie patrzmy, tyle kosztuje, tylko na razie my przegrywamy to, więc za 150 zł trafiamy Mecha Industries. Niech nam doi jeszcze. 3 skrzynki do końca, mamy stratę stówy, niecałej. Outsidersi. Niestety tutaj Alex ma droższego.
MLG Columbus Navi dla niego. Jakby nam to odwróciło, to byśmy byli fajne zakończenie dzisiejszego dnia. A niestety mamy przegraną. Ale cóż, i tak piękny profit dzisiaj. 3,5 tysiąca. Mieliśmy chyba, zaczynaliśmy od 600 czy od 700 zł. Dwie super bitwy wygrane. I cóż, na sam koniec, pamiętajcie, z kodem GALII przez 2 i dostajecie 2.10 złotego na start oraz 10% do każdego doładowania, więc pamiętajcie o tym, wpłacajcie. No i trzymajcie się, cześć. Pa!